Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Katarzyna Huebner, jestem prezesem DPF Europrymus. Jest to organ prowadzący dla dwujęzycznej Szkoły Podstawowej Tęcza oraz dla Europejskiego Gimnazjum, które otwiera swoje podwoje 1 września 2013 roku. Serdecznie Państwu dziękuję za nominację. Jest ona dla mnie ogromnym zaskoczeniem. Dziękuję rodzicom naszych dzieci ze szkoły oraz pracownikom. Myślę, że dwujęzyczna Szkoła Podstawowa Tęcza wpisała się w krajobraz edukacyjny, w krajobraz edukacyjny Euroregionu Nysa. Działamy tutaj w sposób transgraniczny i mamy ogromny wkład w rozwój województwa dolnośląskiego i powiatu Zgorzelec. Moim celem jest propagowanie kształcenia dwujęzycznego w Europa Mieście Görlitz-Zgorzelec. Marzę o utworzeniu szkoły, w której edukacja dwujęzyczna będzie oferowana od przedszkola do liceum. Głosując na mnie, głosują Państwo na ideę kształcenia dwujęzycznego w mieście Zgorzelec. Serdecznie dziękuję za wszystkie głosy.